Witamy w nowej serii vlogów, która będzie trwała trzy i pół tygodnia.
Dokładnie.
Zaczynamy tutaj, od Sztokholmu. Na ten moment to, co widzimy, to, że jest dużo ludzi. No i co, idziemy po jakimś deptaku. Nie wiemy gdzie, idziemy po prostu przed siebie, bo mamy pierwszy dzień taki na dziko.
Teraz w ogóle czekamy, bo będziemy potem mieli pociąg do Narwiku. Sztokholm jest taką przesiadką, powiedzmy, i musimy i tak czekać, więc daliśmy bagaż i wzięliśmy kamerę w łapę.
Ludzie się na nas dziwnie patrzą, jakbyśmy jakiś film nagrywali. No i co, mamy czas do osiemnastej, a potem zobaczymy, potem podróż, prawda?
Prawda.
Jesteśmy na bilecie, trochę się bałem, że bilet nie będzie działać, ale zadziałał. Także to najważniejsze. No i podświadomie nas pociągnęło, przyciągnęło tam, możesz nagrać, że do uniwersytetu.
Tak.
No, także może, może tam wejdziemy, może będzie tańszy niż ten mój. Co jeszcze? A, byliśmy w MediaMarkcie, tego nie nagraliśmy, bo baliśmy się, że będziemy wyglądać, jakbyśmy ukradli ten aparat, który teraz Maciek nagrywa. I drogo. No, o, ktoś pędzi na skuterku. Jedzie Bolcik, a kłódkę miał, wziąłeś tą kłódkę?
Tak.
<laughs> Także bezpieczeństwo przede wszystkim, no. Fajnie, no jest piękna pogoda, co? Tyle, widzimy się za chwilę, nie wiem gdzie. E, pani do nas powiedziała w MediaMarkcie hej.
Tak, więc sobie...
Ale ona nie jest naszą koleżanką. Tak, nasz poziom znajomości szwedzkiego jest niestety na bardzo niskim poziomie, oprócz nas mebli z pewnego sklepu. Ja jeszcze coś tam robiłem na Duolingo, także wiem, jak jest kobieta je chleb.
Jak?
Nie będę tego mówić, bo zaraz ludzie będą tak dziwnie patrzyli.
Nie no mów.
Że z dupy na cały deptak mówię, kobieta je chleb.
No mów.
Nie.
Tak.
Nie powiem.
Proszę.
Możecie, pobierzcie sobie Duolingo, sami sprawdźcie.
Nie no powiedz.
E, flika. Eta brud.
<laughs>
I to tyle.
Cudownie.
Flika albo kwina, nie pamiętam.
No nieważne, mało istotne.
Kwina? Kwina.
Inna?
Flika to jest dziewczyna taka.
No to dziewczyna i chleb. Brzmi lepiej.
No, także tyle się nauczyłem przez miesiąc robienia Duolingo codziennie.
Ewidentnie.
Bardzo przydatnie.
Super.
Myślałem, że będę mieć cały język, ale nie. Coś tam wiemy, ale większość słów tu w Szwecji to jednak wygląda, jakby były wzięte z, ze Scrabble.
Scrabble, dokładnie.
Tak, rozsypiesz i masz słowo i...
Tam nagle jakieś ej się wciśnie z wykrzyknikiem w połowie zdania. Nie wiadomo, o co chodzi, ale oni rozumieją.
Ale buja.
To <laughs> buja, buja.
Plan jest taki, że idziemy na deptak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie to idziemy jakimiś bocznymi uliczkami, ale bardzo ładnie.
Ale ładne są te uliczki.
Tak, ale no tak górzyście się troszkę robi tutaj. No i idziemy do galerii, żeby, nie wiem, zobaczyć jakieś zakupy zrobić. Chłopaki super zamek mają na placu zabaw. Też bym taki chciał kiedyś mieć. Dzieciaki się bawią, podejrzewam, że też mają wakacje.
No tak.
Spoko.
Getting by
Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale tutaj nie wiem, czy widzicie, ale kurczak jest napisany po polsku. Ale to nie Polska.
Nie mają takiej opcji. Ja nie wiem, czy oni to ukradli.
Jakiej Polski opcji?
Oni wykryli, że my mówimy to po polsku.
No na to wygląda.
Trzeba po niemiecku zaraz mówić. Ja wir haben machen diese, äh, diese, ähm, no i chuj, tyle było z niemieckiego.
Jesteśmy na jednej z takich główniejszych ulic, takiej całkiem ładnej, malowniczej ulicy. Na dzisiaj taki dzień zapoznawczy strasznie, więc za dużo nie ma nawet co vlogować i nie ma o czym mówić, bo dużo po prostu nie robimy.
Ale ładnie.
Tak, poznajemy Sztokholm i będziemy wiedzieli, co robić tutaj później po prostu.
Ja chciałem powiedzieć, że Maciek jeszcze tego nie wie, ale znaleźliśmy najważniejszy punkt, jeden z najważniejszych punktów orientacyjnych w Szwecji, czyli
Czy to jest on?
to jest on, to jest Lidl.
To jest on. Jesteśmy sobie nad tym jeziorkiem, znaczy nad jeziorkiem, nad kanałem i się opalamy. Myśleliśmy, że będzie koło dwudziestu stopni. Rzeczywiście jest koło dwudziestu stopni. E, tylko że jak przygrzało to słońce, to tak czuć koło trzydziestu do trzydziestu pięciu. Mamy w planach po prostu pójść, zrobić rundkę, wrócić do Maka, kupić coś w Lidlu i spadamy, bo nie ma co siedzieć w tym słońcu. Też zmęczeni jesteśmy po podróży, po pochodzeniu po tym Sztokholmie.
Jakby im bardziej zmęczeni będziemy, tym lepiej, biorąc pod uwagę, że mamy być osiemnaście godzin w pociągu.
Tak, to też jest prawda, więc im więcej będziemy...
Trzeba się będzie spytać, trzeba się będzie spytać jakiegoś konduktora, czy można wyjść na postojach.
Na pewno będzie można wyjść na postoje, tylko zależy jak długie będą te postoje, jak mówisz, że dwadzieścia trzydzieści minut są niektóre, to myślę, że na spokojnie nie będzie problemu, żeby wyjść, rozprostować nogi.
To też coś nagramy. Padać zaczyna.
Jak?
A tak, tak żeśmy normalnie, no i mi kapnęło. A tak <laughs> żeśmy mówili, a i no...
Nie, aj, no patrz na te chmury.
Znowu.
Czy wy to widzicie?
Trzy minuty, totalna załamka pogody.
Przed chwilą było trzydzieści stopni słońce, teraz na oko niecałe dwadzieścia i pada.
Ale to przegrzewało, teraz zaczyna padać.
Jest duszno. Nie podoba mi się to.
Wymyślone słowo ze Scrabli, naprawdę.
<laughs>
I wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Tak.
Back it up, back it up now. Little when I'm gonna take my life. Got a bad impression from somebody.
Dobra, jesteśmy, nie wiem gdzie.
Na dziedzińcu Pałacu Narodowego Szwecji, czyli oficjalnej siedziby króla Gustawa, któregoś tam.
Okej, super. No ładnie, generalnie tę część już przebitek widzieliście.
Palmy.
E, więc dużo więcej tutaj nie ma do pokazania. Troszkę łapie nas deszcz, więc będziemy się zwijali.
Tak, zaczyna, zaczyna padać, więc będzie tęcza.
Tak, to też jest prawda, bo jest słońce, jest tęcza, jest strasznie duszno i no mi jest strasznie duszno.
Duszno ci? Nie, nie jest duszno.
Nie wiem, co szczerze mówiąc tutaj można o tym powiedzieć. No ładne są widoki, ładna jest architektura, jakieś przebitki, które widzieliście, to chyba jedyne przebitki, które mogą tutaj być.
Bardziej, bardziej wnętrza, co pewnie są jakieś ciekawsze, jakieś meble.
Tak, no ale do wnętrza na razie się nie dostaniemy, nie?
Z Ikei albo i nie. Czemu? Można zwiedzać. Ale chyba nas nie stać, no na pewno nie dzisiaj.
Dobra, ale idziemy tam? No to chodzi. Pa.